Nadszedł czas, by do Bali wpaść i przyjaciół poznać krąg. Bali, mysz co tańczyć chce Bali, w koło kręci się Bali, skacze w górę hen aż do nieba. Bali, kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim. Bali, tak jak ty i ja Bali, przytulankę ma Bali, pięknie wita cię, baw się razem z nim. Kocha cały świat Bali, ma niewiele lat Bali, uśmiech jego znak, śmiej się razem z nim.
Kiedy będę duży?
Po tej drabinie często musimy wchodzić na dachy budynków, żeby ocalić kogoś, kto jest w niebezpieczeństwie.
Ojej!
Ojej, ja bym się bała, że spadnę.
Panie strażaku, czy może pan powiedzieć, co jeszcze robicie oprócz gaszenia pożarów?
Tak, tak, co jeszcze?
Niesiemy ratunek wszystkim, którzy są w niebezpieczeństwie albo mieli jakiś wypadek.
A teraz, dzieci, podziękujemy panu, że do nas przyszedł i powiedział nam o swojej pracy.
Dziękujemy panu!
Dziękuję.
<laughs> Brawo!
Zanim się pożegnamy, rozdam wam specjalne strażackie znaczki.
Ja, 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 jeszcze ja.
O, to strażak.
Czołem, dzieciaki!
Do widzenia!
Do zobaczenia, córciu.
Pa, tato! Pa, pa!
Do widzenia!
Dziękujemy! Pa! Do widzenia!
Chyba sporo się dowiedzieliście o pracy strażaka. Podobało wam się?
Tak, podobało się! Proszę pani.
Słucham cię, Lu.
A dziewczyny mogą być strażakami?
Oczywiście, że tak. A ty o tym myślisz?
Tak.
Kto jeszcze chciałby być strażakiem?
Ja, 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 proszę pani.
O, to pięknie, dzieci. A teraz pobawcie się tutaj, dopóki nie przyjdą po was rodzice, dobrze?
Super! Ale ten wóz był ogromny, co? Kiedy będę duży, zostanę strażakiem. A ty?
Ja chyba nie, bo jak zobaczyłam tę wielką drabinę, to spociłam się ze strachu.
Bali, hej, hej!
Przyszedł mój tata. Muszę lecieć. Do jutra, Tamaro!
Cześć, Bali!
Hej, <laughs> cześć, synku.
A!
O, co to jest? Dostałeś odznakę?
Nie, tato, nie. Dał mi to tata Misy. On jest strażakiem, przyjechał do nas i opowiedział nam o swojej pracy. Przyjechał wozem.
O, podobało ci się?
Jasne. Pokazał nam taką ogromną drabinę, co sięga do nieba. I wiesz, co sobie postanowiłem? Kiedy dorosnę, zostanę strażakiem.
<laughs> To na pewno ciekawa praca.
No właśnie, tato, a ty co ty robisz?
Ja? Ja jestem stolarzem, wiesz o tym.
No tak, ale co robi stolarz?
Przecież wiesz, dużo różnych... Poczekaj, synku, po co mam mówić, jeśli mogę ci pokazać? Chodź, wstąpimy do mojego warsztatu.
Hurra!
No to naprzód! <laughs>
<laughs> O, widzę, że robisz dużo różnych rzeczy.
Proszę, Bali, włóż ten fartuch. I jak ci się podoba mój warsztat?
Jest wspaniały.
To dobrze, chodźmy, Bali, bierzmy się do pracy.
Co będziemy robić?
Coś całkiem nowego, a ty musisz zgadnąć, co to będzie, zgoda?
Zgoda.
Włóż te okulary ochronne i jeszcze to na uszy, bo będę ciął piłą.
O, a ja mam słuchać muzyki?
<laughs> Nie, te nauszniki chronią tylko uszy przed hałasem, który robi piła. Zaczynamy. Siadaj na ławeczce i patrz.
Dobrze, tato. Siedzę. O.
Teraz uważaj. Skoro deski są przycięte, robimy następny krok. Postawię je tu, a ty zdejmij okulary oraz ochraniacze i podejdź bliżej. Dziękuję. O, Bali, możesz podać mi jeden z tych młotków?
Proszę, tato. Ten będzie dobry?
Bardzo dobry. Jeszcze będą potrzebne gwoździe. <laughs>
Już zgadłem, co to będzie. Małe łóżko.
Nie zupełnie. Zgaduj, zgaduj dalej.
Mm, może jakaś skrzynia?
Mm, ciepło.
No i jak myślisz, co ja robię? Podpowiem ci, to coś... To coś, co będzie stało w twoim pokoju.
W moim pokoju? Już się cieszę! No tak, ale co to jest? Poddaję się, powiedz mi, co to jest.
<laughs>
Już wiem! Skrzynka na moje zabawki!
Brawo, zgadłeś! To skrzynka. Żeby była ładna, musimy ją pomalować.
E, tato, może namalujemy na niej wóz strażacki?
Tak, oczywiście. Ale najpierw coś zjemy. Stolarze są głodni jak wilki.
Naprawdę?
Ty wyjmij kanapki, a ja przygotuję dla nas stół. I co, synku, jak ci się podoba praca stolarza?
Nawet bardzo! Ale wolałbym być strażakiem. Strażak ratuje życie.
Hmm, wiesz, kim ja chciałem zostać, jak byłem w twoim wieku?
A, stolarz... S, stolarzem?
<laughs> Nie, nie, to w ogóle nie przychodziło mi do głowy. Zaraz ci pokażę. Patrz. Halo, tu Charlie Tango dwa do wieży kontrolnej. Słyszę was głośno i wyraźnie. Podchodzę do lądowania. Over.
Pilotem?
Tak jest. Marzyłem o lataniu odrzutowcem po całym świecie.
To dlaczego nim nie zostałeś?
Bo okazało się, że na dużych wysokościach mam mdłości.
<laughs> Tak samo jak Tamara. <laughs>
Przepraszam cię na chwilę. Tylko odbiorę. Halo? Tak, to ja.
A co będzie, jeśli i ja będę się czuł źle, kiedy będę wysoko? Nie będę mógł wejść na tę wielką drabinę. Co to będzie ze mnie za strażak? O, wszystko możliwe. Ma najmocniejsze silniki ze wszystkich, najszybszy samolot na świecie. O nie, mój samolot! O, o. Dzień dobry, ja jestem Bali.
Witaj, Bali. Ja jestem Malo. Pomóc ci?
Tak, mój samolot zawiesił się na drzewie.
<laughs> Nie martw się, zaraz go zdejmę. Drabina w ruch.
O, tam jest samolot. Na tej najwyższej gałęzi.
Aha, już go widzę. Nie martw się.
O!
Proszę bardzo.
Hurra! <laughs>
Mogę zejść.
Bardzo dziękuję, panie strażaku.
Nie ma za co. <laughs> Bardzo lubię pomagać.
Tak, wiem o tym. Pańska praca jest najlepsza na świecie. Ja też będę strażakiem, kiedy dorosnę.
O, naprawdę? Jesteś pewien?
Tak, na tysiąc procent.
Najpierw będziesz musiał się bardzo długo uczyć. Zastanów się też nad innym zawodem. Masz mnóstwo czasu do namysłu.
Tak?
Zapewniam cię. Kiedy miałem tyle lat co ty, lubiłem malować. Zostałem strażakiem i mogę to łączyć.
E, ale w jaki sposób?
Przebierz się w strój strażaka, weź go z kabiny, pokażę ci.
Stubarwny blasku pełen świat, tak kolorowy jak marzenia. Posiada tę magiczną moc, by zawsze były słoneczne dni. Zielony mam z zieleni łąk, błękitny od błękitu mórz. Biały mi da biel mąki i śnieg, czerwony zaś strażacki wóz. By świat kolorami lśnił, nie żałuje farb i sił. Maluje sad na nieba tle i noc, i włosy twe. Stubarwny blasku pełen świat, tak kolorowy jak marzenia. Tak kolorowy jak marzenia. Posiada tę magiczną moc, by zawsze były słoneczne dni. Stubarwny blasku pełen świat, tak kolorowy jak marzenia. Tak kolorowy jak marzenia. Posiada tę magiczną moc, by zawsze były słoneczne dni.
Bardzo ładnie! Widzę, że masz talent do malowania.
Dziękuję, nie wiedziałem.
Tylko tam wyżej brakuje żółtego koloru.
Do widzenia! To na jaki kolor pomalujemy skrzynię? Jaki kolor ma wóz strażacki?
Czerwony.
Jest czerwony. Hej, ładnie malujesz. I jak równo. Proszę, skrzynia gotowa. Wiesz co, synku? Jesteś wspaniałym pomocnikiem stolarza.
Nie żartujesz? Sami zrobiliście tę skrzynię?
Tak, poszedłem do taty po szkole.
Razem go pomalowaliśmy.
Jest naprawdę wyjątkowy. Kto wpadł na pomysł z tym wozem strażackim?
Ja, mamo.
Tak było. Bali chce być w przyszłości strażakiem.
Nie, tato, zmieniłem zdanie. Nie będę strażakiem.
Dlaczego? Kim w takim razie zostaniesz?
Tym.
Co znaczy tym?
To znaczy, że będę malarzem. I będę mógł pracować razem z tatą. Zgadzasz się, tato?
<laughs> Oczywiście, synku.
Dzięki. Będzie nam dobrze razem. <laughs> Tata i ja.
<laughs> Nawet o tym nie marzyłem. <laughs>
Wersja polska, Filmograf i Studio Miniatur Filmowych. Reżyseria Maryla Brzostyńska. Dialogi na podstawie tłumaczenia Julii Maliszkiewicz, Dorota Brewińska. Dźwięki, montaż Alik Matuszewski. Teksty piosenek Wiesława Sujkowska. Kierownictwo produkcji Krystyna Dynarowska. Wystąpili Lucyna Malec, Tomasz Kozłowicz, Jolanta Wilk, Tomasz Bednarek, Jacek Bończyk i inni.